Witajcie, wracam do naszego małego Q&A, czyli odpowiadania na pytania. Pytania najczęściej pojawiają się w komentarzach pod filmami i też zachęcam Was, żeby te pytania zadawać. Staram się mniej więcej odpisywać też na nie na bieżąco, ale niektóre pytania są zbyt złożone, żeby odpowiedzieć w komentarzu w trzech zdaniach. I zdarza się też, że pytanie wydaje mi się na tyle ciekawe i na tyle potrzebne, że odpowiedź może się przydać większej ilości osób, że stwierdzam, że po prostu nagram na ten temat film. I dzisiaj wracam znowu <laughs> do tematu dwupunktu. Jakiś czas temu podogrywałam kolejne filmy na ten temat dwupunktu. Oczywiście, jak zawsze, odeślę Was do playlisty dwupunktowej, bo mam całą serię filmów od początku do, myślałam, że do końca, jak wykonywać dwupunkt, o co wchodzi w tej metodzie i tak dalej, i tak dalej. Ale pytania wciąż się pojawiają i dobrze, bo jak macie wątpliwości, to piszcie. W każdym razie pytanie dotyczyło tego, jak technicznie wykonać prawidłowo dwupunkt. I pisała to osoba, która ma problem z wykonaniem tego dwupunktu. I jeszcze raz odsyłam do playlisty. I jest tam szczegółowo opisane krok po kroku, jak wykonać ten dwupunkt, więc wkleję Wam jeszcze raz linka do tego filmu. I jeszcze raz w skrócie przypomnę, nie będę przypominać oczywiście całej metody, bo ten film by trwał parę godzin, więc się streszczę. Więc tak w takim dużym skrócie chodzi o to, żeby wyciszyć umysł, wejść w to pole serca, sformułować w miarę precyzyjnie tą intencję. Można też poczuć w sercu taką wdzięczność za to, że już ona się jakby spełniła. I wtedy skupiamy się na tych dwóch dłoniach, gdzieś tam odnajdujemy w przestrzeni dwa punkty. Jak macham rękami, to światło znika. O, chyba światło wróciło, więc nie będę gestykulować za dużo dzisiaj, postaram się. Odnajdujemy w przestrzeni te dwa punkty i rysujemy sobie taką niewidzialną linię między tymi dłońmi i skupiamy się na tym połączeniu między dłońmi i wtedy przestajemy myśleć o tej intencji, puszczamy ją jakby w przestrzeń i wchodzimy w taki stan zaufania. Nagrałam też medytację prowadzoną z dwupunktem, jak krok po kroku to wszystko wykonać. I może ona być pomocna dla wielu osób, ale oczywiście nic nie jest dla każdego, tak? Więc dla wielu osób może się okazać przydatna i oczywiście też ją podlinkuję w opisie pod filmem. Dla niektórych osób może być to też za mało. Miałam takie pytania dotyczące wchodzenia w pole serca. I w tej medytacji prowadzonej jest ten element wchodzenia w pole serca, jak tam schodzimy z głowy do serca i czujemy tą przestrzeń, która ogarnia nasze ciało, ogarnia przestrzeń wokół nas. Ale nie wszyscy są w stanie sobie to wyobrazić, zwizualizować i tak dalej. I tak jak mówiłam w którymś z poprzednich filmów, zamiast wchodzenia w pole serca możemy wykorzystać to eufouczucie. Eufouczucie jest to takie uczucie błogości, miłości, takiej radości, <laughs> ojejku, pasji. I przywołanie eufouczucia polega na tym, najprościej wykonać to w ten sposób, żeby przypomnieć sobie wydarzenie z życia na przykład, kiedy czuliśmy taką nieskończoną radość, miłość, błogość, lekkość, czyli to, tak jak kiedyś wspominałam, dla kobiet może być to, jeżeli rodziły, może być to uczucie takie, przywołać to uczucie, kiedy pierwszy raz zobaczyłaś swoje dziecko, albo zobaczyłaś pierwsze kroki swojego dziecka, albo właśnie te pierwsze chwile po porodzie. Ale to równie dobrze może być takie uczucie lekkości, błogości, gdy na przykład jako dziecko huśtałaś się na huśtawce, albo gdy wspiąłeś się na jakąś wysoką górę i zobaczyłeś przestrzeń wokół siebie i poczułeś taką moc w sobie. Więc chodzi o to, obojętnie jakie dla ciebie to jest uczucie, bo dla każdego może być to coś innego. Chodzi o to, żeby w tym momencie je przywołać, czyli możecie sobie podmienić, jeżeli wygodnie Wam jest robić dwupunkt z tą medytacją prowadzoną, to w momencie, kiedy mówię o tym wchodzeniu w pole serca, to Wy możecie sobie przywołać to eufouczucie. Byłam proszona o to, żeby nagrać jeszcze jedną medytację, żeby zamiast tego pola serca było eufouczucie. I jest to, myślę, możliwe, tylko ostatnio mam po prostu bardzo mało czasu na nagranie jakiejkolwiek nowej medytacji czy jogi nidry, w związku z czym nagranie kolejnej wersji dwupunktu z eufouczuciem oczywiście jest możliwe technicznie, ale ostatnio czasowo jest to dla mnie dosyć trudne. Było też pytanie, bo tam w którymś filmie wspominałam o tym, że wykorzystywałam dwupunkt w takich sytuacjach, że gdzieś tam jadę do miasta i robię dwupunkt na miejsce do parkowania. I ktoś mi się pytał, jak wtedy technicznie wykonuję ten dwupunkt, czy znowu wchodzę w pole serca, czy to trwa 20 minut, czy ten dwupunkt robię wcześniej przed wyjściem z domu, czy jak to wygląda. I tutaj to sytuacja wygląda tak, że im dłużej wykonujesz dwupunkt, jak już to załapiesz i będziesz to praktykować, to nie musisz robić tej całej ścieżki, czyli wyciszam umysł, wchodzę w pole serca i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Skupiam się na oddechu, oddzielam się od tej rzeczywistości tu i teraz, znaczy od tej rzeczywistości bieżącej, wchodzę w taki stan tu i teraz i tak dalej, i tak dalej, tylko po prostu ten dwupunkt się robi tak błyskawicznie. Czyli generalnie po prostu skupiasz się naprawdę w ułamek sekundy, żeby wejść w taki fajny nastrój, gdzieś go to sobie tam przywołujesz. Wiadomo, że to też zależy od dnia, jak masz dobry dzień, to to przychodzi szybciej.
Jak dzień jest cięższy, no to trzeba się bardziej skoncentrować, ale generalnie później się wchodzi w taki nawyk, że łatwo się przywołuje to takie uczucie lekkości, wrzucasz tą intencję i ją po prostu puszczasz. Czyli w momencie, gdy wywołuję, że tak powiem, to miejsce parkingowe, to można mieć po prostu te dwie ręce na kierownicy i nie zamykam oczu, <laughs> tak uważam na drogę. Tylko myślę o tym, że chcę mieć to miejsce do parkowania, wywołuję to takie fajne uczucie, przywołuję. Po prostu skupiam się na chwilę uwagę na jednocześnie dwóch rękach na tej kierownicy i to puszczam i tyle. I później to też często się robi nawet bez użycia tych dłoni, tylko po prostu przywołuję taki fajny nastrój, wrzucam tą intencję i ją puszczam, albo też właśnie co to znaczy puszczam. Przestaję o niej myśleć, ale też czuję taką wdzięczność za to, że się już spełniła, że czuję tak jakby to się już zmaterializowało, tak? Wywołuję w sobie takie uczucie. Też mówiłam Wam o panu, który się nazywa Gregg Braden, który mówił o boskiej matrycy z kolei, nie matrycy energetycznej, tylko boskiej matrycy. Też dużo jego filmów jest na YouTubie, też napisał dużo książek. I on tam badał zwyczaje szamanów i opowiadał o tym, że był w jakiejś wiosce, gdzie była susza i jak ten szaman wywoływał deszcz. I on sobie wyobrażał, tam naoglądał się film, wymyślał, że szaman będzie tam potrząsał grzechotkami, tańczył, nie wiadomo co robił. A on po prostu stanął, tam, nie wiem, uśmiechnął się i poszedł. I on się zapytał, zamknął oczy, uśmiechnął się i poszedł. Powiedział, że załatwione. I ten Gregg Braden się go pytał, a co zrobiłeś? A on, że poczułem wdzięczność za krople deszczu, które czuję na mojej twarzy. Czyli tak po prostu poczuł te krople deszczu i był za nie wdzięczny. No i rzeczywiście, oczywiście deszcz spadł. Więc później ten dwupunkt się robi bardziej błyskawicznie, tak? I tak jak mówię, dwupunkt jest jedną z koncepcji. Tak naprawdę każdy wypracowuje sobie jakby indywidualną rzecz, tak? To jest tak jak z charakterem pisma, tak? Jak uczycie się pisać literki, to piszecie te ładne, równe literki w zeszycie, pisaliście lata temu pewnie. Piszecie te równe literki tak, jak tam wam pani kazała i pisała na tablicy. Natomiast później wyrabia się własny charakter pisma. I tak samo jest z dwupunktem. Dwupunkt jest jedną z metod. I na początku, gdy się go uczymy, warto go stosować krok po kroku, tak jak tam was ktoś uczy. Ja dwupunkt uczyłam się w sumie od 2 czy 3 osób i każda pokazywała inną wersję, więc ja znalazłam też jakąś kolejną swoją własną. Więc na początku wykonujemy według instrukcji osoby, której metoda najbardziej Wam pasuje. Natomiast później z czasem przestajemy się trzymać ściśle tej techniki, tylko łapiemy ten feeling, tak, łapiemy ten taki flow i później robimy to szybko. Byłam też proszona o to, żeby wykonać dwupunkt, nagrać film, jak robię dwupunkt i Wam to pokazać, mówiąc, jak to robię.
Ale tego nie zrobię, <laughs> bo trudno mi jest to robić i tłumaczyć, i pokazywać jednocześnie, i nagrywać, bo to jest takie coś takiego, nie wiem jak to określić, takiego bardziej intymnego. Więc mam nadzieję, że to, co Wam wytłumaczyłam, jakoś tam pokazałam, będzie wystarczające. Bo chodzi o to, że gdy, nie żebym Wam nie chciała pokazać, tylko chodzi o to, że gdy robię dwupunkt, to robię dwupunkt, a nie myślę o tym, co mam Wam powiedzieć, robiąc dwupunkt. Dobra, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Czyli wracając do tematu, jeszcze raz, nie musicie wchodzić w pole serca, jeżeli Wam to jest niewygodne, możecie wywoływać to eufouczucie. Jeżeli chcecie korzystać z medytacji prowadzonej, to po prostu sobie mentalnie zamieńcie, że gdy mówię, że wchodzimy w pole serca, wchodzicie w to eufouczucie. I później ten dwupunkt jest coraz szybszy, tak? Czyli gdy są sytuacje nagłe, typu miejsce do parkowania i tak dalej, to nie musicie robić całej, że tak powiem, ceremonii, tylko będzie to przebiegało szybciej. I tak naprawdę to są, tak jak wiele osób też mówi, że te zmiany kwantowe to jest kwestia ułamków sekundy, tak? Bo były też kiedyś pytania, jak długo trzeba wykonywać dwupunkt. I dwupunkt po prostu wykonujemy i czujesz, że już wystarczy, tak? Możecie poczuć, że chcecie dłużej pobyć w tym stanie, wykonać to. Ale czasem to jest kwestia takiego, że rzucacie tą intencję w przestrzeń. No i tak jak z tym właśnie szukaniem miejsca parkingowego, to jest właśnie na przykład trzymanie dwóch rąk na kierownicy. Tak też słyszałam historię, jeden pan opowiadał, jak robi sobie dwupunkty w pracy, siedząc przy komputerze, jedną rękę trzyma na myszce, a drugą na kubku od kawy. Więc też tak można. A można po prostu sobie iść i przychodzi wam do głowy, a tutaj mam taką intencję i po prostu ją sobie tak sobie, akurat jesteście w dobrym nastroju, przypomina wam się, że chcecie coś tam i sobie rzucacie tą intencję w przestrzeń.